Witajcie moje drogie baranki, Słońce, Ascendent i Księżyc. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc marzec dla Was z kart Tarota oraz z kart duszy. Połączyłam w tym czytaniu marcowym karty Tarota i karty duszy. Zapraszam Was bardzo gorąco również na czytania prywatne, czytania nagrane, czytania rozkłady partnerskie, astrokalendarze, czytania duszy, które bardzo Wam się podobają, bardzo z Wami rezonują. Dostajecie prywatny link na YouTube i dostajecie nieograniczony dostęp do tego czytania, więc wracacie. Czytania anielskie są to czytania do pracy, czytania z modlitwami, z afirmacjami. Dostajecie taki plan pracy duszy i później wymieniacie się ze mną na spotkaniu doświadczeniami, jak Wam się te energie sprawdzają, jak rezonują, jak Wam się zmienia życie tak naprawdę na przestrzeni miesiąca, już widzicie efekty. Czytanie, po czytaniu jest oczyszczanie, więc Wy również możecie czuć się lepiej. Baranem zarządza planeta Mars, więc to jest ogień, pasja. Ja dzisiaj ubrana tak na czerwono. Kochane baranki, Wam będzie potrzeba klarowności w miesiącu marcu, więc turkus. Polecam zaopatrzyć się w taki kryształ, w taki kamień lub mieć biżuterię właśnie z turkusem. Klarowność wypowiadania myśli. Będą spotkania. Dla wielu z Was marzec jest miesiącem spotkań. Spotkań zawodowych, spotkań prywatnych, spotkań ze starszym mężczyzną. Dla niektórych baranków słyszę, starszy mężczyzna jest tutaj pokazany. Może być ojciec, może być to spotkanie z ojcem, ale też może być to spotkanie ze starszym mężczyzną związanym z pracą, więc łapcie swoje przekazy, napiszcie, czy przyjmujecie i które przyjmujecie, ale tutaj dla jednej z Was, być może jednego z Was, zdecydowanie jest to przesłanie. Inni wyjeżdżają w podróż za pracą w marcu, albo wasi partnerzy wyjeżdżają w podróż za pracą. Więc jest tutaj karta rozłąki związana z pracą i są zmiany. Są również u niektórych pokazane zmiany. Dziewiątka. Dziewiąty rok numerologiczny, kochane baranki. Jesteśmy w nim. Jesteśmy tu i teraz od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co działo się u Was w tym czasie? Ja też słyszę siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dookoła tego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co się działo u Was, moi drodzy? osiem lat. Mogą wracać sytuacje sprzed ośmiu lat, więc rok szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Wracają te energie, wracają ludzie też do Was, ale tutaj muszę powiedzieć o podróży. Niektóre baranki ruszają w podróże zawodowe w miesiącu marcu. Pakujemy walizkę, moi kochani. I czy Wy jesteście gotowi? Dla jednych będą to podróże związane z pracą, więc podróż zawodowa, jesteście w drodze. Może to być poza miejsce zamieszkania, poza województwo dla niektórych, ale dla niektórych jest to wyjazd zagraniczny. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Dzieje się zbyt dużo. Stres spowodowany wieloma pozytywnymi okazjami, więc tu nie ma, że to się dzieje coś negatywnego. Dzieją się pozytywy, ale tak dużo się dzieje, że baranki nie mają w co rąk włożyć w marcu.
Nieoczekiwane wydarzenia i gwałtowne zmiany. Więc zmiana, moi kochani. Dla wielu z Was ja czuję, że Wasze afirmacje się manifestują. Macie tutaj afirmacje. Kto z Was wypowiada te afirmacje? Ja wierzę w cuda i wszystko się uda. To jest moja afirmacja. Albo na przykład obfitość wpływa do mnie drzwiami i oknami, otaczam się tylko dobrymi wibracjami, pozytywnymi energiami. Więc kochani, afirmacje manifestują się dla baranków w miesiącu marcu. Pięknie, pięknie, moi drodzy. Będzie to sprawiedliwy miesiąc dla Was, więc właśnie ten sąd dla niektórych, sprawy sądowe, sprawy notarialne, sprawy urzędowe, pisma urzędowe, podpisywanie dokumentów. Właśnie o tym mówi sąd, ale tutaj marzenia się spełniają, więc pięknie, moi drodzy, bardzo ładnie. Widzę też bardzo ładnie pokazaną pracę, jeżeli chodzi o Was. Mamy tutaj trójkę ziemi. Popatrzcie, jaka piękna karta, jaki piękny warsztat. To jest osoba, która tworzy kreatywnie. Więc baranki, tutaj jakieś kreatywne przedsięwzięcia. Tu jest pokazana dobra reputacja, tu jest pokazana też branża beauty, więc może baranki pracują w branży beauty albo w takiej branży, gdzie coś pokazujecie w internecie, w sieci. Piękny rozkwit dla Was w marcu. Doceniają Was klienci, doceniają Was pacjenci, kontrahenci i tutaj macie dobrą reputację, więc pięknie, moje drogie baranki. Tak trzymać, tak idziemy. Wy się jeszcze będziecie czegoś uczyli, więc też pięknie. Może nowe szkolenie, wchodzicie w coś nowego, uczycie się. Tu jest pokazany powrót do szkoły, seminaria, webinary, szkolenia, warsztaty, ale też studia i student. Zobaczcie, pilna studentka, uczennica. Może Wy się szkolicie albo wyszkolicie, to Wy prowadzicie warsztaty, będziecie chcieli prowadzić. Tutaj przesłanie tej karty brzmi: pora wziąć się do pracy. Przed Tobą wspaniała szansa. Radosne nowiny dotyczące Twojej kariery, awansów lub stypendiów. Nowy obszar studiów, więc kochane baranki, pięknie, jeżeli możecie też mieć pokazanego studenta, więc może być to wnuczka, może być to córka, może być to syn, ale ja słyszę kobieta. No i cudownie, i macie pieniądze, macie finanse, macie opieku, opiekę. Też wielu z Was ma właśnie te sprawiedliwe wyroki, jeżeli chodzi o sąd. Jeżeli byliście uczciwi, jeżeli działaliście uczciwie, taki wynik otrzymacie. Dla niektórych ta karta może pokazywać zamknięcie pewnych etapów zawodowych, zamknięcie pewnych współprac, ale to idzie ku dobremu. To ma Was poprowadzić do Waszego rozkwitu, a nie do tego, żebyście cierpieli z powodu braku finansów, bo niektórzy tak cierpią, tak? Nie dostałem, nie dostałem jakichś pieniędzy na czas dla baranków i Brakuje mi właśnie w miesiącu marcu. Dla innych finanse są pokazane pięknie, ale tutaj macie moment, gdzie macie takie wypalenie też zawodowe, czasami jest tutaj pokazane. Ja już dalej nie mogę, ja ciągnę kilka srok za ogon, ja na przykład robię z partnerem to, sama robię to, sama pracuję w dwóch miejscach, być może dla baranków. Więc co dla Was, moi drodzy? Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Pracowanie ponad siły lub zbyt długo. Potrzeba równowagi w życiu. Pozwól sobie pomóc. Problemy zdrowotne spowodowane przez stres. Nie stresujcie się, moi drodzy. Macie anielską opiekę z kart duszy. Odsłuchajcie i obejrzyjcie czytanie duszy na miesiąc luty. Może Was wesprze w tym, gdzie teraz potrzebujecie. Nie słuchacie tego przez przypadek. Anielska brama. Czy widzicie anielskie godziny? Na przykład szesnasta szesnaście. cztery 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 sekwencja na tablicach rejestracyjnych. To jest dla Was, to jest prowadzenie, moi drodzy. Znajdujecie monety, znajdujecie pióra. Anioły Was strzegą. Ja zawsze mówię, Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Tak zaczynam dzień. Tak zaczynam to, że wsiadam do auta i jadę, rozpoczynam swoją drogę. Więc ktoś z Was powinien był to usłyszeć. Macie anielską opiekę. Poziom jedenaście jedenaście. Wsparcie kanału Arbitrum. Macie możliwość dołączenia do naszej duchowej rodziny. Będę tworzyła grupę osób obudzonych, właśnie duchowych. I jeżeli będziecie wspierali kanał na poziomie jedenaście jedenaście, będziecie mieli możliwość zadawania pytań i otrzymywania odpowiedzi z kart anielskich. Więc wspaniale, moi kochani, macie taką możliwość. Więc jedenaście złotych jedenaście groszy dla Was. Ktoś dołączy, ktoś na pewno dołączy, ale niektóre baranki mają stalkerów. Osoby, które do nich piszą, które nie dają im spokoju, powiadomienia, telefony i baranki są takie, gdzie czują, że ktoś zakłóca ich spokój wewnętrzny, utrata spokoju wolności, takiej wolności umysłu, wolności i spokoju ducha. Ktoś wam kradnie czas, a dla niektórych nawet pieniądze. Tu są pokazani fałszywi ludzie, źli ludzie, przez których być może barany w przeszłości straciły finanse. I te energie wracają, złodziejaszki czasu, energii i pieniędzy. A wychodzimy z tego. Siódemeczki numerologiczne. Jakimi jesteście numerami? Ja jestem siódemką. Ja bardzo siódemeczki czuję. Ja bardzo czuję jedenastki, trójki, piątki, dwudziestki, dwójki. I ósemki. Ósemeczki dla ósemek będzie silnie karmiczny rok, więc czytania lekcji i długi karmiczne. Przebudzacie się, drogie baranki. Jest przebudzenie, jest taki aha moment. Dla jednych będzie to aha moment i pięknie, i idziecie w stronę zawodową. Dla innych musicie zawalczyć o swoje zdanie, o swoją pozycję, pozycję zawodową, pozycję w związku. Może to być konflikt, gdzie ustalacie zdrowe granice, bo tu granice na miesiąc marzec pokazane są dla baranów. Zdrowe granice. Kto może przekraczać? Być może próg mojego domu. Kto może wchodzić w moje relacje z moim partnerem?
Kto może się wtrącać w moje związki, uczucia? A ja bym powiedziała, że nikt. Walczcie o siebie i swoje przekonania. Miejcie pewność siebie. Rzucajcie wyzwania tym, którzy dzierżą władzę, ale mądrze wybierajcie swoje bitwy. Baranek może mieć konflikt z pracodawcą. Jeżeli macie autorytarnego męża, również, moi drodzy. Przebudzacie się, zostawiacie za sobą czasami, też mówię w tej karcie, ogromny ból, smutek i żal, uczucie żalu. Zobaczymy z kart duchowych dla baranków, czy tu ten żal wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to silny do przerobienia. Czytania duszy właśnie dla Was nagrane, kochane baranki, są to czytania najlepsze, jakie tylko mogą być. Tak, złudzenia zostawiamy za sobą. Ściągamy klapki z oczu, moi kochani. Też tak czuję dla Was. Czy macie człowieka, który nie lubi zwierząt i, i też macie do niego taką złą intuicję? Może to być dla jednej osoby, ale na pewno będzie. Ale tutaj też taki instynkt zwierzęcy. Jeżeli ktoś Wam nie służy, to nawet po zapachu tą osobę wyczujecie. Zło ma zapach. Zwierzęta instynktownie wyczuwają po zapachu zagrożenie. Więc mogliście kiedyś mieć takie sytuacje. Dajcie znać. Ja miałam taką sytuację toksyczną. Przyzwolenie. Ktoś dał przyzwolenie na to, żeby tkwić w złudzeniach, więc baranki być może same, same sobie nałożyły klapki na oczy, różowe okulary i pozwoliły po prostu na to, żeby ludzie, żeby ludzie, macie zaburzony strumień działania, żeby ludzie interweniowali, żeby ludzie ingerowali w wasze życie. Albo macie strumień pieniędzy za milczenie. Też bym tak powiedziała. Czytania prywatne, zwłaszcza dla Was, kochani. Uziemienie. Dla Was uziemienie. Byk, panna, koziorożec. Czy tworzycie takie związki? Czuję, że nadjeżdża romantyczny romans. Rycerz na białym koniu. Ja w tej karcie bym widziała nawet człowieka o imieniu Marcin. Bardzo, bardzo, bardzo często się sprawdza. Zobaczcie. Włos rozwiany nadjeżdża. Kielichy, uczucia, emocje, rycerz kielichów. Może być człowiek młodszy, może być człowiek zalotny. I tutaj słowo introspekcja dla baranków na miesiąc, na miesiąc marzec. Introspekcja. Wpiszcie w komentarzu słowo anioł, jeżeli chcecie dostać tą kartę w zakładce społeczność. Ja ją zaraz wrzucę, kochane baranki. Introspekcja. Co będzie ważne, to będzie słowo klucz dla Was na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Zakochanie się i zwalenie z nóg. Nawet jeżeli jesteście w związkach, nie spodziewacie się, kto nadjeżdża do Was.
Nagły romans, brak równowagi w związkach dla innych. Też może ta karta mówić o braku równowagi, o balansowaniu. Ale tu są sytuacje i ludzie, którzy sprawiają, że serce Wam bije mocniej. Nadjeżdża z kwiatami, przyjeżdża być może z dzieciństwa człowiek. Może to być człowiek z przeszłości, który odnawia relacje, ale też inni mają pokazano powrót osoby z przeszłości. Być może, nie wiem, poznaliście się gdzieś na wakacjach, gdzieś na jakiejś imprezie i ktoś dzwoni, odnawia kontakt, zaprasza Was na kawę. W marcu spodziewajcie się takich ludzi. Z podróży przyjeżdża, niby może jedzie załatwić biznesy, interesy i wpada do Was, proponuje Wam spotkanie na kawę. Też tak może być, drogie baranki. Ale też mamy tutaj dzieci i dzieciństwo. Jeżeli chodzi o dzieci i macie dzieci, to jest wychowywanie dzieci wspaniale, pięknie, piękna relacja z dziećmi. Powracanie do dawnych marzeń i planów. Czym baranki pasjonowały się, gdy byliście dziećmi? Może malowałyście paznokcie i teraz malujecie to właśnie w branży beauty. Może byłyście nauczycielkami, które uczą dzieci przy tablicy, tak się bawiłyście i teraz jesteście nauczycielami. A może na przykład gotowałyście i teraz prowadzicie własną restaurację, czy robicie to w inny sposób. Co dla Was? Czytania prywatne. Moi drodzy, powrót osób lub związków z przeszłości. Czasami dla innych idealizowanie życia baranki. Wspaniałe plany, wspaniałe nowiny. Jeszcze może być zimno, jest zima, słuchacie tego, ale do Was przychodzą wspaniałe pomysły, które mogą wymagać udoskonalenia, więc to są, to jest iskierka, która się zaświeca dla Was. Pokonywanie przeszkód z wiarą, że wszystko się uda. Jasna, klarowna komunikacja. Dlatego ten turkus. Zobaczymy kryształ dla baranków na marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Przy każdej konsultacji dobieram dla Was kryształ. Dostajecie kryształ, dostajecie przesłanie anielskie. Więc też na czytaniach duszy, czytania anielskie poziom jedenaście jedenaście. Jeżeli wspieracie kanał, zawsze dostajecie swój kryształ na miesiąc. Indywidualnie wszyscy, kolektywnie, ale każdy indywidualnie też dostaje. Jaspis dla Was. Jaspis żółty. Kontrolowanie trudności. Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować Cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga moc. Pięknie. Archanioł Michał, jeżeli macie osoby bliskie po drugiej stronie, których już nie ma tutaj w naszym wymiarze trzy D, przesłanie od Archanioła Michała. Takie przesłanie też dostajecie na tym poziomie jedenaście jedenaście za jedenaście złotych jedenaście groszy co miesiąc. Wiadomość od Archanioła Michała.
Baranki powinny mieć szacunek do samego siebie. To będzie testowane u Was szacunek, czy Wy macie, czy Wy tkwicie w związkach, gdzie nie ma szacunku, czy Wy pozwalacie, żeby inni ludzie nie mieli do Was szacunku. Przeczytam Wam modlitwę tej karty. Drogi Boże i Aniołowie, dziękuję za pomaganie mi ujrzeć mnie takim, jaki jestem, jak Wy mnie widzicie, oczami pełnymi miłości. Dziękuję za uznanie i szacunek. Proszę, poprowadźcie mnie, abym mógł uczynić to samo dla siebie i ześlijcie mi odwagę mówienia o sobie o własnym imieniu. Nie zatajania, nie mówienia tak, jak ludzie wam narzucają filtry. Jestem, jaki jestem. Baran mówi, ja jestem. Rybki mówią, ja wierzę. Lew mówi, ja błyszczę. Panna mówi, ja czuję, działam ziemsko. A wy mówicie, ja naprawdę idę do przodu, kochani. Teraz działacie. Proszę Was o opiekę we wszystkich relacjach, tak żebyście otaczali mnie wy i kochający mnie ludzie. Piękny przekaz. Zobaczymy jeszcze moje nowe karty. Zobaczcie, jakie piękne karty duszy. Moje drogie baranki. Będzie też nowy mężczyzna, inny. Inny niż ten zalotnik, rycerz kielichów, ten z rozwianym włosem. To może być trygon wody, więc rak, rybki, skorpion. A tutaj jeszcze widzę innego człowieka, baran, lew, strzelec dla Was, jeżeli jesteście singielkami, paniami, barankami. Co tu wyleciało? Trzy karty, zawsze biorę trzy. Obfitość, więc barany mają dobre finanse w marcu. Cieszy mnie to ogromnie. Dostatek, przepływ finansowy. Ale też zobaczcie, jest wspólnota, dołączenie do grupy ludzi, gdzie będziecie mieli dobre finanse. Trafiacie na jakąś osobę, która Was rozreklamuje, na jakąś osobę, która poleci Waszą usługę i to da Wam piękne podwaliny tego, żeby wejść w grupę ludzi, gdzie będziecie mieli podlane korzenie obfitości. Finanse, stabilizacja. Jeżeli wyjdzie tutaj z kart wody praca na własny rachunek, to powiem Wam, że możecie zakładać własne biznesy. Ale zobaczymy, co żywioł wody chcę przekazać dla baranków. Podtrzymujcie swój optymizm. Będzie dobrze. Marzec zapowiada się ładnie dla Was, moi kochani. Są też tacy, co nie śpią po nocach. To muszę powiedzieć. Są osoby, które żegnają się ze smutkiem. Są osoby w depresji, bo też słuchają mnie takie osoby. Nie wszystko jest tak kolorowo, różowo, cukierkowo. I przez co Wy tak nie śpicie? Dziewiątka. Bezpodstawny lęk, oczekiwanie najgorszego, prowadzące do samospełniających się przepowiedni. Pozwalanie, żeby zmartwienia urosły do rangi rozmiarów nieproporcjonalnych do tej sytuacji. Nadwyrost, niespanie po nocy. Kto tu tak nie śpi po nocach, moi drodzy? Poczucie własnej wartości, baranki, jesteście tego warte. Zobaczcie.
Wiedz, że zasługujesz na otrzymywanie wszystkiego i to na wszystkie sposoby. Pięknie, moi mili, pięknie. Mistrzowie duchowi. Mistrzowie duchowi dla baranków. Słońce, ascendent, księżyc. Oj! Matka, żona, siostra, córka, a może kochanka. Zniknę na chwilę. I zobaczcie, jak te karty spadły. Postrzegacie tę sytuację prawidłowo. Mogą być osoby trzecie, mogą tutaj być. E, silna potrzeba będzie wtedy oczyszczenia takich relacji, ale też tutaj relacje matka, córka, siostra, siostra, koleżanka koleżance. Może tutaj postrzegacie to prawidłowo. Nie dajcie sobie wmówić, że wy widzicie coś inaczej. Baranki widzą prawidłowo te relacje i nie dają sobie w kaszę dmuchać i może dlatego jest taka energia, tu się sypie, tu się wali, tu się pali. A z drugiej strony ojciec, mąż, syn, brat. Relacje rodzinne dzieje się u baranów, relacje prywatne dzieje się, kobieta, mężczyzna. Możecie się rozchodzić, ale też zobaczcie oczyszczanie i tu wypadło oczyszczanie. Oczyszczanie energii, więc czytanie duszy, kochani, przede wszystkim i karma czy sukces, czytania lekcji i długi karmiczne, czytania te partnerskie, czy wy jesteście dobrze dobrani, albo jeżeli zakładacie biznesy, to też astrokalendarze dla was bym bardzo polecała. Oj, ależ czytanie. Aniołowie i przodkowie dla moich drogich baranków. Dajcie serduszko, kochani. Niech tutaj ta energia wraca, niech dobro wraca. Napiszcie, czy przyjmujecie to przesłanie. Tą introspekcję ja wam wyślę. Wpiszcie słowo anioł. I dama, cieszcie się rozwojem i zbierajcie korzyści. Własny biznes, sukces, też to widzę dla baranków. Jeżeli czujecie się tak, moje kobietki, wpiszcie w komentarzu słowo dama, wy błyszczycie. Wy idziecie po swoje, wy macie instynkt, wy działacie. Ale dla niektórych zmieńcie się i odkryjcie swoje dary. Możecie zmieniać nawet wygląd, drogie baranki. Zmiana fryzury w marcu dla niektórych. Zmiana, też coś słyszę w branży beauty. Czy planujecie coś takiego? Podążajcie za głosem duszy i mierzcie wyżej. Pięknie, piękne możliwości i zapraszam Was na czytania roczne, co się dzieje miesiąc po miesiącu. Też dostajecie nagranie. Ściskam, moje drogie baranki. Życzę Wam absolutnie cudownego miesiąca mar- marca, odcięcia karmy, osiągania sukcesów. Buziaki, uściski i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.